Łączymy sobie teraz tak szlifierkę i wiertarkę.
Różnica między panelami jest taka, że mniejszy stuwatowy rozkłada się na dwie części, natomiast większy dwustuwatowy rozkłada się już na cztery. Obie stacje posiadają wbudowane akumulatory LiFePO cztery.
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Powiem Wam, że nagrywam ten odcinek, bo dostałem znowu kod rabatowy. Mam na wszystkie urządzenia, jeśli chodzi o firmę Allpowers. To jest model S dwa tysiące Pro. Powiem Wam, że do tej pory Wam pokazywałem serię R. To jest na przykład R sześćset. Jest u mnie film porównanie R sześćset, R tysiąc pięćset i R dwa tysiące pięćset. Wziąłem tą R sześćset, ona jest najmniejsza z tych stacji. I powiem Wam, chciałem Wam pokazać, jak ona wygląda wymiarowo. Powiem Wam, że ta jest troszkę większa, ale z tej przetwornicy możemy sobie pobrać sześćset watów, tyle ona wytrzymuje, a z tej dwa tysiące. Także jest różnica. Powiem Wam, że jeśli chodzi o tą serię S, ona jest, wydaje mi się, że jest może nawet lżejsza. Jakbym porównał S dwa tysiące do S dwa i pół, do R dwa i pół tysiąca, to ta będzie lżejsza. No i na pewno jest mniejsza. Jak mi się uda, to rzucę Wam jeszcze, jak pokazywaliśmy tę stację serii R. Zobaczcie, jak wygląda R sześćset, R tysiąc pięćset i R dwa i pół tysiąca, a tu sobie możecie zobaczyć, jaka jest różnica między tą najmniejszą a serią S. Przetestujemy sobie to, zobaczymy, jakie ona obciążenie nam tu wytrzyma i pokażę Wam, że ona ma bardzo szybki, bardzo duży prąd ładowania. Jeśli chodzi o e, samą stację. Te stacje serii R miały wejścia z boku na panel słoneczny, na ładowarki pod klapką. Ta ma na panel słoneczny na ładowanie z samochodu wejście X C sześćdziesiąt od przodu. Tu się wpinamy. Mamy włączenie, tu mamy zasilanie na przetwornicę dwieście trzydzieści. No i tutaj mamy wyjścia na U S B, U S B C i gniazdo zapalniczki samochodowej też jest pod tą klapką. To gniazdo, o ile dobrze pamiętam, miało chyba dziesięć amperów ma w tych, w tych serii R, a tu chyba też było dziesięć amperów. No i tu mamy już gniazda dwa tysiące czterysta watów, czy watów, jakby ktoś się już czepiał. Mamy cztery gniazda przykryte taką gumą. I powiem Wam, że wygląda to podobnie, bo w tej serii R było podobnie. Bardzo podobne są te gniazda. E, dobra, spróbujemy sobie ją uruchomić. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze wymiary, bo to dużo osób też interesuje. Wiadomo, wymiary znajdziecie na ich stronie, ale tak, długość trzydzieści siedem centymetrów, wysokość dwadzieścia trzy i pół centymetra i głębokość dwadzieścia cztery i pół centymetra.
Wyświetlacze są praktycznie to jest identyczne, ta seria S i R. Wyświetlacz ma bardzo podobne. Mamy tak stan naładowania siedemdziesiąt siedem procent. Mm, tu mamy tak, przy danym obciążeniu ile nam wytrzyma tam minut, godzin czy dni. E, prąd wejścia i wyjścia. To Wam za chwilkę pokażę. I jeszcze każda ta stacja, już Wam pokażę, może to będzie widać, ma aplikację. Jeszcze będzie widać. Powiem Wam że tak szczerze, że ja tej aplikacji nie używam. Z aplikacji co możemy zrobić? Mamy po prostu podgląd, ile ona wytrzyma przy danym obciążeniu, stopień naładowania i możemy sobie załączyć wyjścia. No i tyle. I z aplikacji więcej nic nie zrobimy. Możemy sobie też zmienić z pięćdziesiąt herców na sześćdziesiąt. No ale wiadomo, my tego w Europie nie używamy. Ma, ma być pięćdziesiąt herców, no i tyle. Dobra, ona przeszła teraz stan czuwania. Pokażę Wam, jeśli chodzi o moc ładowania. Podłączę ją teraz do zasilania. Chwila. A, no i tak, z boku ta stacja ma jeszcze aktywne wentylatory, aktywne chłodzenie z jednej i z drugiej strony. One są dość ciche. Także nie ma się czym przejmować, jeśli chodzi o głośność. Gdzieś w samochodzie czy w domu, to nawet nie zwróćcie na to uwagi. I teraz tak. Jest podłączona do zasilania. Zobaczycie, ona wiadomo, czym będzie bardziej jakby naładowana, tym ona będzie mniej tej energii pobierała, będzie się wolniej ładowała. Ale przy siedemdziesięciu siedmiu procentach myślę, że dojdzie do jakiegoś tysiąc pięćset watów. No tak widzicie, ona startuje powoli, nie ma takiego nagłego uderzenia, jeśli chodzi o pobór z sieci. I no powoli to rośnie. Tak samo jak sobie podłączcie panel solarny, czy zapalniczkę samochodową, z gniazda pobiera chyba dziesięć amperów, o ile dobrze pamiętam. Czyli każde gniazdo samochodowe to wytrzyma. To też jest fajne, bo możecie mieć podpięte na stałe w samochodzie. Lodówkę możecie mieć do wyjścia podpiętą albo do zasilania. I naprawdę to się bardzo fajnie sprawdza, bo sam to mam w aucie i nie ma problemu. I jedna rzecz, jakby ktoś chciał aplikację tu podłączyć, bo dużo ludzi pisze, że ta aplikacja nie działa. Ona działa, tylko w telefonie musi być włączony dostęp do e, lokalizacji. No i wtedy ona się bez problemu łączy przez Bluetooth. No i tak widzicie, tysiąc pięćset dwadzieścia, no tysiąc pięćset dwadzieścia cztery tak skacze, tysiąc pięćset watów ładowanie. Czyli ta stacja się ładuje naprawdę bardzo szybko. Ja sobie ją odłączę i zrobimy też sobie jeszcze test obciążenia. Dobra, i pokażę Wam, e, jeszcze te panele. Jak mi się uda znaleźć pliki z tym poprzednim filmem, to pokażę Wam jeszcze, jak te panele wyglądają, bo też Allpowers sprzedaje panele do tych stacji, do tych, czy do tych małych. Ja mam panel stu, dwustu i czterystu watowy. Ta czterysta jest naprawdę ogromna i ciężka. Tak do auta Wam polecam setkę albo dwusetkę. Do tej małej stacji setkę, do tej jak kupicie sobie dwusetkę, to jest spoko, bo ona jest już taka w miarę poręczna.
No i oczywiście kody rabatowe, link i kody rabatowe macie w opisie filmu. Prosto od producenta, to jest wysyłane z Niemiec, także nie ma tu żadnego problemu. Dobra, teraz tak, uruchomimy sobie gniazda, czyli te. I powiem wam, że co ja tu mam? Podłączymy sobie tak, szlifierkę, ona ma tysiąc sto wat, watów. Podłączymy jakąś wiertarkę. Za mną mam jeszcze lampę tą oświetleniową, powiem wam, że też ją podłączę. Tu mam też jakąś lampkę. Sorry, te kable tu mam brudne, bo wiadomo, te narzędzia są używane czasami. Dobra, jedną lampkę teraz podłączyłem. Ona ma pobór trzydzieści. Dobra, na chwilę będzie ciemniej. Dobra, podłączam teraz lampę tą studyjną. Nie wiem, czy będzie słychać, włączcie wentylatorek. Praktycznie go nie słychać, on tak delikatnie tylko szeleści. Dobra, czyli ta lampa jest na minimum, teraz idzie. Mamy sześćdziesiąt. E, dobra, i powiem wam teraz tak, będzie na chwilę głośno. Ja to spróbuję ściszyć później przy obróbce, może inaczej. Dam tą kamerę troszkę niżej, albo przybliżę to, chwilę. Odsłonię troszkę te kable. No mam nadzieję, że będzie widać. Dobra, pierwsza szlifierka, później wiertarka. Zobaczymy, czy uciągnie dwie lampy. Chwilę. Szlifierkę damy na maksa i wiertarkę też. Dobra, i powiem wam, że to obciążenie było za małe. Doszło do ośmiuset. Także kurczę, muszę tu coś przygotować innego. Dobra, powiem wam, że teraz to może być trochę głośno, bo mam otwarte drzwi od garażu, a jestem, jesteśmy koło drogi. Ale teraz tak. Dobra, mamy zasilanie. Podłączam tą pompę i zobaczymy. Powiem wam tak szczerze, pierwszy raz to sprawdzam, nie robiłem tego wcześniej. Nie wiem, czy to słychać, pompa ruszyła.
No jakieś śmieszne, skoczyło osiemset, teraz jest dwieście. To naprawdę, <laughs> powiem wam, że tamten agregat nie chciał ruszyć z tym. Dobra, zrobimy inaczej. Ja naleję tej studzienki wody i widzimy się za chwilę. I powiem wam, żeby nie było, że coś ściemniam. Specjalnie na potrzeby tego nagrania leję wodę do studzienki. Po prostu ja mam tu przed garażem, pokażę wam, bo żebyście wiedzieli, o co chodzi. Przed garażem tu mam drzwi garażowe i przed garażem mam studzienkę. Jak są bardzo duże ulewy, to jest ryzyko, że mnie tu zaleje. W tej studzience mam dwie pompy. Te pompy były podpięte pod ten agregat w razie zaniku zasilania, nie? Normalnie są podpięte do sieci. Ale powiem wam, że jak mnie nie ma w domu, to jest problem z tym agregatem, no bo nie ma za bardzo kto uruchomić, nie? I właśnie wymyśliłem, że dam tu tą stację, no i problem rozwiązany. Z gniazdka zawsze może ktoś przyłożyć kabel do stacji, nie ma żadnego problemu, chwila, moment, nie trzeba się męczyć z tym agregatem. A te pompy, wiadomo, chodzą parę minut i na sto procent to wystarczy. Dobra, naleje mi się woda, bo powiem wam, że ja tego nie sprawdzałem jeszcze, a robię to też dla siebie, żeby wiedzieć po prostu, czy ta stacja uciągnie tą pompę. Tu jest duża taka żeliwna pompa, no teraz tego nie będzie widać. Może przyciągnę troszkę. No nie będzie widać. Powiem wam, że tam jest taka dość duża żeliwna pompa. Ona ma tysiąc sto watów, czy watów, ale przy rozruchu bierze nawet ponad dwa tysiące, nie? Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, powiem wam, że woda nalana, robimy zbliżenie, żeby było widać. I chwila prawdy. Mam nadzieję, że to ruszy, bo będę miał problem rozwiązany. Nie zasłaniam? Nie? Dobra. Na pewno będzie słychać, jak ta pompa pójdzie. Nie będę wam tego pokazywał, bo nie mam jak, ale będziecie słyszeć w kamerze, że ona się włączyła. Dobra, ruszamy. No i teraz ma pobór osiemset, czyli bez żadnego problemu. A ten U P S, co miałem z Watt Polska, była tragedia. Zobaczymy przy starcie, ile ona ma. Jeszcze raz. tysiąc sześćset, tysiąc siedemset. I teraz już wodę wypompowała. No idealnie. Czyli mamy jeszcze zapas. Ale powiem wam, że mogę jeszcze jedną rzecz zrobić, bo włączę zapasową pompę. Chwila. Teraz pójdą dwie. Jak jej nie wybije, to będzie cud. Dobra. Tam są, ta ma chyba osiemset, jedna ma chyba osiemset, a druga tysiąc sto. Dobra, trzy, cztery. O, wybiło. Czyli jedna już nie. Dobra, wywaliło błąd.
Czyli jedna pompa, dwóch pomp nie ruszy. Ale to i tak jest super. Przełączę sobie. Dobra, teraz włączyłem tą małą. Kurde, prawie tam coś jedzie. Ale dobra, próbujemy. Chwila, to chyba coś źle zrobiłem. Dobra, jeszcze raz. Aha, nie włączyłem zasilania. Dobra, start. Rusza. Teraz ruszyła. No, ta, ta bierze mniej. tysiąc w piku i teraz sześćset. No i teraz cały czas pracuje. Kurde, idealnie, czyli bez żadnego problemu jedną pompę mi obsłuży tą dużą. Ja sobie podstawnik wypompuję tą wodę, co nalałem. No mam nadzieję, że było słychać. Wyłączamy. Także jak dla mnie sprawdziło się. Jestem mega zadowolony. Tego agregatu może się pozbyć. A czy nie zostawię go w razie czego. Żeby nie było dłużej prądu, żeby doładować najwyżej stację. Bo to też, do tego też się może przydać. No ale już go nie będę używał. No i powiem wam, że zamiast się męczyć z odpalaniem, bo wiadomo, jak, jak te agregaty stoją dłużej, te gaźniki się psują, kombinować, kurde, włączamy tylko jeden przycisk i załatwione.
Różnica między modelami jest również w wadze, z czego R sześćset waży zaledwie pięć i pół kilo, natomiast większy waży siedemnaście. Obie stacje posiadają wbudowane przetwornice. Mniejsza o mocy sześćset watów, a większa o mocy tysiąc osiemset watów mocy ciągłej. Obie stacje posiadają wbudowane akumulatory LiFePO cztery, mniejsza o pojemności dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć watogodzin, natomiast większa o pojemności tysiąc sto pięćdziesiąt watogodzin. W modelu R tysiąc pięćset mamy dwa gniazda, do których możemy podpiąć dodatkową stację, co zwiększa pojemność jej baterii. Wymiary stacji to czterdzieści centymetrów długości oraz trzydzieści wysokości, natomiast małej to jakieś dwadzieścia osiem długości oraz dziewiętnaście wysokości.
Dobra, ja wam pokażę teraz, jak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o obciążenie. Włączamy sobie stację. Tak widzicie, teraz ma sześćdziesiąt trzy procent baterii. Mamy pobór zero, to mamy ładowanie zero. I teraz tak, możemy sobie włączyć albo przetwornicę, która nam idzie na te gniazda. Przetwornicę.
Dobra, mamy. I teraz tak, widzicie, pobór zero. Czyli to tyle fajnie, że wentylator się włącza w zależności od poboru, jeśli chodzi o chłodzenie. Dobra, puścimy sobie to na pierwszy stopień. Tu mamy teraz tak, teraz nam pobiera sześćset, no siedemset watów na pierwszym stopniu. Na drugim stopniu już jest tysiąc dwieście, no tysiąc więcej, tysiąc trzysta. I pod takim obciążeniem tu mamy na dole napisane, że nam będzie ta stacja działała przez trzydzieści minut. Tylko trzydzieści minut, bo ona jest teraz naładowana do sześćdziesięciu procent. Dobra, damy trzeci stopień. Teraz się już włączył wentylator. I widzicie, mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt watów. Czyli <clears throat> już jest troszkę przekroczone, bo ona ma tysiąc osiemset mocy ciągłej, ale nic się kompletnie nie dzieje. I ta stacja w piku ma trzy tysiące watów. Czyli przy dwóch tysiącach ona nam jeszcze działa normalnie. Nie wiem jak długo, spadło do osiemnastu minut. No ale tak widzicie działa, czyli to co podaje producent, te tysiąc osiemset jest na sto procent pewne, że ona nam będzie chodziła.
W obu panelach z tyłu znajdziemy kieszeń, w której mamy kable, przejściówki oraz adaptery dołączone do zestawu. Różnica między panelami jest taka, że mniejszy stuwatowy rozkłada się na dwie części, natomiast większy dwustuwatowy rozkłada się już na cztery. Po złożeniu oba panele są tej samej wielkości. Dodatkowo na stronie producenta możecie dokupić kabel do ładowania z gniazda samochodowego. Wpinamy go w to samo miejsce co panele i nasza stacja się ładuje. W opisie filmu udostępnimy Wam link oraz kod rabatowy na oba te produkty i widzimy się w kolejnym vlogu.
Dobra, i tak na zakończenie powiem wam tak, tak jak mówiłem, link i kod rabatowy jest w opisie. Ja tę stację mam, to mam już chyba ponad rok. Tam resztę też używam już cały czas w domu. Naprawdę się z nimi nic nie dzieje. Ta stacja może pracować jako taki bank zasilania w samochodzie, że macie ją cały czas podpiętą pod gniazdo zapalniczki do ładowania. Akurat tu pod klapką. To możemy sobie podpiąć tu. Jest do tego specjalny kabel, ten kabel możecie sobie kupić u producenta też. A nie to dorobić wtyczkę X C sześćdziesiąt z drugiej strony zapalniczkę. I tak jak widzicie, jest tak, solar między dwanaście a sześćdziesiąt watów, osiem przecinek osiem ampera maksymalnie. Ona z gniazda zapalniczki bierze około stu watów. Powiem wam, że jeśli chodzi o jeszcze tą małą stację, to ta mała stacja też jest naprawdę wariat. Jak ją pierwszy raz testowałem, to byłem w szoku. Pokażę wam coś. Szlifierka kątowa tysiąc sto watów. Wiadomo, ona bez cięcia tyle nie będzie miała tak na sucho, ale popatrzcie.
Bez najmniejszego problemu, bez zająknięcia. Te stacje pracują z takim obciążeniem, jak podaje producent, a nawet wyższym. I to mi się w nich podoba. Powiem wam, że są różne modele, różne firmy dostępne u nas, ale po co przepłacać? Jak Allpowers jest praktycznie jakościowo tak samo jak ta najwyższa półka, a cenowo naprawdę jest dużo bardziej przystępna niż te znane duże firmy. Dobra, koniec, do następnego vloga, na razie, hej.